Rynek polski jest bardzo atrakcyjny dla Alstomu i szykowaliśmy się na ten rynek już od wielu lat, dokonując olbrzymich inwestycji w Konstalu w Chorzowie. W tej chwili rozwijamy tam duże centrum inżynieryjne. Chcemy, żeby Chorzów był, że tak powiem, samowystarczalny i mógł sprostać wyzwaniom tego rynku. Odbędzie się wielka wymiana floty przewoźników w transporcie publicznym i nie ukrywam, że liczymy tutaj na duże zamówienia, jako że ten polski zakład tak rozbudowany i stający się światowym centrum kompetencyjnym w tej chwili, będzie miał wszystkie możliwości, żeby sprostać oczekiwaniom klientów. Także patrzymy z nadzieją na przyszłe lata. Wiemy, że ta perspektywa unijna dostarczy wielu środków na rozwój. Równocześnie wiemy, że musi nastąpić wymiana floty, ponieważ wiele pociągów, tramwajów już jest mocno zużytych, a kolej czy transport publiczny musi w tej chwili mocno konkurować z autostradami, z przewoźnikami lotniczymi. W tej sytuacji musi stawiać na jakość. Kiedyś nie było wyboru i nad morze z południa trzeba było do pociągu przez okno wsiadać. W tej chwili kolej to już jest kwestia wyboru. Mogę jechać samochodem, mogę lecieć samolotem. Stąd musi być wysoka jakość w tej chwili zaoferowana przez przewoźników i my tej jakości chcemy, że tak powiem, dostarczyć.